Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz-auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Dziś w Zabezpiecz Auto gościmy Mercedesa GLE z 2021 roku. <clears throat> Zamontowaliśmy tutaj zabezpieczenie CanLock. W tym momencie jest ono aktywne. Uruchamiamy silnik. Silnik, jak widać, pracuje, lecz biegu wrzucić nie możemy. Cały czas mamy parking. W tym momencie wpiszę tajny kod, czyli kombinację przycisków znajdujących się w samochodzie. Mrugnie nam kontrolka świateł pozycyjnych. Mrugnęła, CanLock się odblokował i w tym momencie biegi nam wchodzą. Na co dzień korzystając z tego zabezpieczenia do dyspozycji mamy oprócz tajnego kodu aplikację w telefonie oraz brelok, które automatycznie odblokują nam CanLocka. CanLock zabezpiecza auto Warszawa. Zapraszamy. Montaż systemu CanLock. W tym momencie zabezpieczenie jest aktywne. Uruchamiamy silnik.
Zabezpiecz-auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.